W DOS może grać od 2 do 4 osób. Gra przebiega podobnie jak w klasycznym Uno, z wyjątkiem kilku specjalnych kart i zasad. Największa różnica jest taka, że istnieją dwa stosy rozgrywki, a nie tylko jeden. Poza tym wszystkie karty w talii z numerem 2 to dzikie karty Wybierz kolor DOS. Przyjmują one dowolny kolor, ale zawsze liczone są jako liczba 2. Ostatnia różnica to karta specjalna Wyłóż dwie. Zasady są proste. Podczas gry w DOS musicie jak najszybciej pozbyć się wszystkich swoich kart. Za każdą rozgrywkę zdobywacie punkty. Zaczynamy rozgrywkę od przetasowania talii. Musicie wybrać osobę, która rozda po 7 kart. Te, które pozostały jej w dłoni, kładzie rewersem do góry. Tworzą one stos losowania. Odwróćcie dwie górne karty ze stosu losowania. Rozpoczynają one stosy rozgrywki. Grę rozpoczyna osoba na lewo od rozdającego. Na dowolnym stosie rozgrywki musi położyć kartę, która ma taki sam numer, kolor lub symbol. Jeżeli ma taką możliwość, może w tej samej turze wyłożyć karty na oba stosy rozgrywki. Jeżeli gracz wyłoży dwie karty specjalne, następna osoba musi wykonać zadania z obu kart. W grze pojawia się nowa reguła. Możesz połączyć dwie karty tego samego koloru, aby suma ich wartości odpowiadała cyfrze na górnej karcie stosu rozgrywki. Trzeba jednak pamiętać, że obie karty muszą mieć ten sam kolor, ale nie muszą odpowiadać kolorowi karty na stosie rozgrywki. Pasować ma cyfra, nie kolor. W sytuacji, gdy gracz nie posiada żadnej karty, którą mógłby położyć na jeden ze stosów rozgrywki, musi sięgnąć po jedną kartę ze stosu losowania. Karta pasuje. Gracz może zagrać nią w tej samej kolejce. Następny gracz również nie ma żadnej pasującej karty? Ups, nie tym razem. Kolejka przechodzi na następną osobę. Czym są karty specjalne? W tej części przybliżymy Wam ich funkcję oraz znaczenie. Karta Weź dwie sprawia, że następny gracz w kolejce musi wziąć dwie karty ze stosu losowania i traci kolejkę. Karta Zmiana kierunku. Tak, dobrze myślicie. Zmienia kierunek gry. Wyłożenie karty Postój skutkuje stratą kolejki następnego gracza. Ważne, nie dobiera on jednak żadnych kart. Wszystkie z tych kart można wyłożyć jedynie na kartę o takim samym kolorze lub na taką samą kartę funkcyjną, ratując się przed jej konsekwencjami i jednocześnie pogrążając kolejną osobę. W puli znajdziecie jeszcze dwie dodatkowe karty funkcyjne. Pierwszą z nich jest dzika karta Wybierz kolor DOS. Jest ona kartą z cyfrą 2 dowolnego koloru. Druga to dzika karta Wyłóż dwie. Gdy ta karta zostanie zagrana, następny w kolejności gracz musi wyłożyć w swojej turze co najmniej dwie karty. Nie ma odpowiednich kart, by to zrobić? Musi dobrać dwie karty i pominąć swoją kolejkę. Ponieważ jest to dzika karta, osoba zagrywająca ją wybiera kolor docelowego stosu rozgrywki przed kolejką następnego gracza.
Czas na koniec rozgrywki. W momencie, gdy gracz ma w ręce dwie karty lub mniej, musi krzyknąć DOS, aby dać znać innym graczom, że zbliża się do wygranej. Jeśli jednak o tym zapomni, a ktokolwiek go na tym przyłapie przed rozpoczęciem kolejki następnego gracza, Zapominalski musi dobrać dwie karty. Kończymy rundę, gdy jeden z graczy pozbędzie się wszystkich kart. Po podliczeniu punktacji gra rozpoczyna się od nowa. Zwycięża gracz, który jako pierwszy zdobędzie 500 punktów. Jeżeli oczywiście gracie na punkty. Możecie też ich nie zliczać. Wtedy wygrywa osoba, która pierwsza pozbyła się wszystkich kart w największej ilości rozgrywek. Przejdźmy teraz do liczenia punktów. Zasada jest prosta. Gracz, który jako pierwszy w danej rundzie pozbędzie się kart, dostaje punkty za wszystkie karty, które zostały w rękach przeciwników. Mamy nadzieję, że wszystko stało się jasne. Pamiętajcie, że istnieją rozszerzenia gry. Każde z nich dostarcza nowych emocji. Powodzenia!